Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu 12 nowoczesnych ambulansów dla mazowieckich ratowników. Nowatorskie metody leczenia na Mazowszu. Ponad 1000 urodzonych dzieci dzięki mazowieckiemu programowi in vitro. 12 nowych ambulansów z najnowocześniejszym wyposażeniem w Europie znacząco wzmocni flotę Meditransu, jednej z najbardziej zapracowanych stacji pogotowia ratunkowego w kraju. Karetki trafią do Warszawy, Otwocka, Pruszkowa i Piaseczna.
Ambulanse zastąpiły te najbardziej wyeksploatowane pojazdy Stołecznego Pogotowia Ratunkowego w Warszawie. W ubiegłym roku warszawscy ratownicy wyjechali ponad 254 tysiące razy. To oznacza, że wzięli udział w ponad 7% wszystkich interwencji medycznych w kraju. Karetki pokonują rocznie prawie 4 miliony kilometrów, to tyle co 100 razy okrążyć Ziemię. Stąd też potrzeba ich szybkiej wymiany.
To już są trzeciej generacji ambulanse, najnowsze, które są obecnie na rynku, z wyposażeniem, który również należy do tych najnowocześniejszych, zapewniający zdalny kontakt z Centrum Teletransmisji Kardiologicznej, który mamy przy ulicy Poznańskiej. Biały kolor, który przez kilkadziesiąt lat kojarzył się z ambulansami, odchodzi już na zasłużoną emeryturę.
Obecnie pogotowie ratunkowe w Warszawie ma 90 zespołów ratownictwa medycznego, które działają w 41 stacjach. Na zakup 12 pojazdów wydano ponad 8 milionów złotych.
Pracownicy muszą mieć godne warunki do ratowania pacjentów i chcielibyśmy te karetki mieć nowe, sprawne i po prostu ładne.
Nowe ambulanse trafią do warszawskich dzielnic: na Wolę, Ochotę, Ursynów, Bemowo, Białołękę, Ujazdów, Mokotów, Mokotów Stegny, Targówek, a także do Otwocka, Pruszkowa i Piaseczna. Władze Warszawy chcą, aby oprócz samej floty pogotowia zadbać też o kadrę.
Nam też bardzo zależy na tym, aby w karetkach byli również lekarze. I przy programach, które zatwierdzamy rokrocznie ratownictwa medycznego, też się dopominamy o to, aby w karetkach byli lekarze. To bardzo ułatwia też pracę, przyspiesza. I to kolejne wyzwania, jakie przed nami.
Pogotowie ratunkowe w Warszawie jest pierwszą stacją pogotowia ratunkowego w Polsce, która spełnia wymogi rozporządzenia ministra zdrowia z 2023 roku, które nakłada obowiązek wprowadzenia karetek koloru żółtego, a nie białego. Poszczególne stacje mają na to czas do 2030 roku.
W województwie dostępne są coraz bardziej zaawansowane technologicznie metody leczenia. W radomskim szpitalu na Józefowie przeprowadzono w marcu nowatorską operację, która nie tylko uratowała życie, ale także pozwoliła uniknąć amputacji. Pacjent odzyskał sprawność nóg i uniknął poważnych powikłań. Z kolei w szpitalu bródnowskim testowana jest pionierska terapia genowa mózgu, która może być przełomem w leczeniu choroby Parkinsona.
Na Mazowszu przeprowadzono tylko kilkanaście tego typu nowatorskich operacji ratujących życie i zapobiegających amputacjom. W Polsce wykonuje się je dopiero od 5 lat i do tej pory działo się to tylko w ośrodkach klinicznych. Pacjent placówki na Józefowie jest pierwszym skutecznie zoperowanym z powodu niedrożności całej aorty podnerkowej w szpitalu nie będącym kliniką.
Pacjent mógł stracić nie tylko obie kończyny dolne, ale również i życie.
Dzięki małoinwazyjnej metodzie nie jest konieczne otwieranie jamy brzusznej.
Operacja sposobem małoinwazyjnym nie tylko była korzystniejsza dla zdrowia pacjenta, ale również i dla nas jako chirurgów naczyniowych trwała zdecydowanie krócej aniżeli operacja klasyczna i polegała na wyłonieniu tętnic w pachwinach, co wiązało się z mniejszymi ranami pooperacyjnymi.
Wszystko przebiegło zgodnie z planem, a pacjenta czeka teraz rehabilitacja. Oddział chirurgii naczyniowej na Józefowie działa zaledwie od kilku miesięcy. Został wyposażony w sprzęt o wartości blisko 1 000 000 złotych pochodzących z budżetu województwa. W szpitalach marszałkowskich takie komórki były do tej pory jedynie w Siedlcach i w Warszawie. To niewiele, zważywszy, że żyjemy dłużej i chorujemy na choroby cywilizacyjne jak cukrzyca czy miażdżyca, co sprawia, że liczba powikłań naczyniowych rośnie. Dzięki nowemu oddziałowi zakres usług szpitala znacznie się poszerzył. Stopniowo wprowadzane są coraz bardziej zaawansowane zabiegi. Przykładem może być choćby przeprowadzona również w ostatnim czasie trzyetapowa operacja tętniaka aorty brzusznej i prawej tętnicy biodrowej.
Powiem pani szczerze, że jestem zachwycony, że tak się czuję po trzeciej już operacji.
Bardzo dobre wieści płyną również ze szpitala Bródnowskiego. Placówka otrzyma ponad 100 milionów złotych unijnego wsparcia na rozwój terapii genowej mózgu. Może ona zrewolucjonizować neurologiczne leczenie choroby Parkinsona i Alzheimera.
Może to okazać się przełom w leczeniu. Myślę, że w ogóle terapia genowa może być przełomem w leczeniu wielu chorób.
Choroba Parkinsona jest drugą najczęstszą chorobą neurodegeneracyjną po chorobie Alzheimera. Szacuje się, że w 2040 roku liczba chorych się podwoi. W Polsce z diagnozą mierzy się około 100 tysięcy dorosłych.
Duży sukces programu in vitro realizowanego przez samorząd Mazowsza. Dzięki niemu urodziło się już ponad 1000 dzieci. To dobra wiadomość w obliczu rosnących problemów demograficznych.
Według wstępnych szacunków GUS-u w 2024 roku liczba ludności w całym kraju spadła do 37,5 miliona osób. To 147 tysięcy mniej w stosunku do 2023 roku. Tak źle nie było od czasów II wojny światowej. Podobną tendencję widać na Mazowszu, gdzie w 2023 roku urodziło się 44 900 dzieci. Do tego dochodzi rosnący problem niepłodności. Z danych Ministerstwa Zdrowia wynika, że niepłodność dotyka od 1 do 1,5 miliona par w Polsce. Rocznie procedury zapłodnienia pozaustrojowego wymaga od 23 do 25 tysięcy par. To stanowi poważne wyzwanie zdrowotne i społeczne. Od września 2019 roku samorząd województwa prowadzi program leczenia niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego. Dzięki temu urodziło się już 1017 dzieci.
Przez te 6 lat prawie przeznaczyliśmy na to blisko 23 miliony złotych. No ale efekty są naprawdę spektakularne, bo w tym czasie leczeniu podlegało kilka tysięcy par, no ale urodziło się już według danych ponad 1000 dzieciaków.
Program jest realizowany w 11 klinikach. 10 z nich to stołeczne placówki. Pierwsze dziecko urodziło się w 2020 roku w klinice Gravida w Płocku.
W wyniku tej pierwszej edycji uzyskaliśmy około 300 ciąż, z czego w trakcie trwania tego pierwszego programu, pierwszej edycji, ponad 150 par zostało szczęśliwymi rodzicami. Tu muszę się pochwalić, że pierwsze dziecko urodzone w ramach tego programu szczęśliwie było spod naszej ręki i urodziło się w Płocku. W 2023 roku była kolejna edycja programu samorządowego województwa mazowieckiego. Trwa do dzisiaj i również w trakcie tego programu uzyskaliśmy ponad 100 ciąż, jak również około 60 par na chwilę obecną jest szczęśliwymi rodzicami.
Na cały okres realizacji programu w budżecie województwa zarezerwowano ponad 23 miliony złotych. Program potrwa do 30 listopada tego roku. Samorząd województwa wspiera również rodziców w inny sposób. Od lipca ubiegłego roku każde dziecko, które przychodzi na świat w marszałkowskich szpitalach w Warszawie, Radomiu, Ciechanowie, Płocku, Siedlcach i Ostrołęce, otrzymuje wyprawkę Witaj na Mazowszu.
Projekt nowej drogi wraz ze ścieżką rowerową w Jedlni Letnisku i już gotowa ścieżka rowerowa w Głowaczowie to inwestycje w regionie radomskim, które poprawią bezpieczeństwo i komfort jazdy zarówno kierowców, jak i rowerzystów.
Chcielibyśmy zapraszać też osoby spoza regionu, czyli z Radomia. Te osoby mogłyby spokojnie dojechać ścieżką rowerową do nas, wypocząć i bezpiecznie wrócić do domu.
Już od wielu lat czekamy na właściwy standard i modernizację drogi wojewódzkiej 737, a przede wszystkim na ścieżkę rowerową między Radomiem a Jedlnią. Ja mam świadomość, że duża część radomian często korzysta z zalewu w Siczkach. Radomianie lubią spędzać tam czas.
Po 3 latach będziemy mieli wszelkie decyzje, tak planujemy, wszelkie decyzje, żeby rozpocząć proces wyboru wykonawcy do rozbudowy tego odcinka drogi.
Zakres realizowanych prac będzie szeroki.
Zmiana nawierzchni przede wszystkim, poszerzenie szerokości pasa, ścieżka pieszo-rowerowa, kwestie dojazdów do posesji, drogi serwisowej.
Wykonanie dokumentacji projektowej będzie kosztowało blisko 1 900 000 złotych, z czego prawie 70% to środki z budżetu województwa. Tymczasem w gminie Głowaczów zakończyła się budowa nowej ścieżki pieszo-rowerowej wzdłuż drogi wojewódzkiej nr 730. Odcinek o długości 500 metrów łączy Mariampol z Jasieńcem. Powstało też przejście z sygnalizacją świetlną.
To jest projekt, który był oczekiwany przez mieszkańców, wywalczony przez mieszkańców też, bo uzyskał największą ilość głosów w głosowaniu, więc zaktywizowała się społeczność tej miejscowości.
Poprawia bezpieczeństwo szczególnie uczniów szkół, którzy uczęszczają tutaj na pobliski przystanek i dojeżdżają, by kontynuować swoją drogę edukacji, jak również osób tutaj korzystających z przystanku, którzy dochodzą codziennie do pracy.
Koszt inwestycji sfinansowanej z budżetu województwa wyniósł 1 800 000 złotych.
Kolorowo, ludowo i świątecznie. Tak wyglądała Niedziela Palmowa w muzeach etnograficznych na Mazowszu.
W Sierpcu Niedziela Palmowa to już wieloletnia tradycja.
Największa Niedziela Palmowa w powiecie sierpeckim. Ja pierwszy raz w takiej roli, bo rok temu jeszcze pracowałem w Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu i obserwowałem to zupełnie z innej perspektywy.
Obchody tego dnia składały się z kilku elementów.
Jednym z nich jest jarmark wielkanocny, który u nas odbywa się już od kilkunastu lat. Drugi element to konkurs i rozstrzygnięcie w zasadzie konkursu na najpiękniejszą, tradycyjną palmę mazowiecką i oczywiście uroczysta msza święta, podczas której palmy są święcone.
W konkursie na najpiękniejszą palmę mazowiecką wygrała Monika Mika z Warszawy.
Produkty na tą palmę zbierałam praktycznie 12 miesięcy. <laughs> Zbierając, susząc kwiaty, jak i trawy z pól.
Atrakcji nie zabrakło również w Muzeum Wsi Radomskiej.
Co roku staramy się wprowadzać dodatkowe inne elementy. Oczywiście elementem stałym to jest Eucharystia. Dodatkowo mieliśmy przyjemność otwarcia tryptyku, który przygotował dla muzeum artysta, twórca ludowy pan Jacek Pożyczka.
Przedstawia, tak jak w Ewangelii, wszystko od początku, czyli wjazd Jezusa do Jerozolimy, później jest modlitwa Jezusa w Ogrójcu, no później scena pod krzyżem z tymi wszystkimi postaciami i tutaj jest Pieta z aniołem, który próbuje wyjąć ciernie z głowy Jezusa, z korony i na dole jest Jezus zmartwychwstały. I na dole jest to wszystko zwieńczone ostatnią wieczerzą.
W Muzeum Wsi Radomskiej można zobaczyć wystawę pisanek Wandy Gotkiewicz.
Jest to naprawdę zachwycająca wystawa, gdyż pisanki są wszystkie przygotowane własnoręcznie przez panią Wandę Gotkiewicz, zasłużoną twórczynię z Radomia. Prezentujemy to w Domu Ludowym. Ponad 2000 różnego typu pisanek na wydmuszkach możecie Państwo obejrzeć.
Wystawa będzie czynna aż do października.
My tu jeszcze w świątecznych nastrojach, a za pasem już majówka, ale o tym w kolejnym wydaniu. Do zobaczenia za tydzień.